Powiatowy Punkt Szczepień Powszechnych na terenie hali POSIR. To tutaj wielu z nas już wkrótce otrzyma szczepionkę przeciwko COVID-19. Jak będzie przebiegała procedura szczepienia i o czym powinniśmy pamiętać przed udaniem się na miejsce?
Pacjent w momencie zarejestrowania się na szczepienie będzie widniał w systemie i zostanie określona dla niego godzina, w której ma pojawić się w punkcie szczepień. Jest to bardzo istotne, dlatego że chcemy uniknąć gromadzenia się ludzi przed punktem, w okolicach tego punktu, aby zapewnić tutaj jak największe bezpieczeństwo. Dlatego będziemy bardzo na to naciskać i bardzo prosić, aby pojawiać się dosłownie chwilkę przed godziną wyznaczoną do szczepienia. I tutaj można skorzystać z infrastruktury, która znajduje się przy hali, to jest parkingu do zaparkowania swojego samochodu, pojazdu, którym na szczepienie przyjedziemy. Są tutaj również odpowiednio wcześniej przygotowane miejsca dla osób niepełnosprawnych i takie osoby również mają możliwość skorzystania tutaj z asystenta, który wyjdzie z wózkiem bądź wyjdzie po prostu, aby pomóc takiej osobie dostać się do środka.
I chcemy też uniknąć kolejek przed samym budynkiem.
Dokładnie. Chcemy uniknąć kolejek, dlatego tutaj o odpowiednią sprawność właśnie pozostali asystenci również będą dbali podczas całego dnia. W tym miejscu mam przygotowane stanowisko do dezynfekcji dłoni. Również będzie tutaj znajdowała się osoba, która będzie dokonywała pomiaru temperatury. Tak więc dezynfekujemy sobie dłonie i po dokonaniu pomiaru temperatury wspomnianego przed chwilką udajemy się tutaj na początek kolejki. Jeżeli chodzi o samą kolejkę, również tutaj będziemy zalecać i wyznaczać odpowiednie przestrzenie, aby odstęp pomiędzy pacjentami był jak największy. Tutaj do tychże osób oczekujących podchodził będzie asystent, który w miarę jak sukcesywnie zwalniać się będzie miejsce przy stolikach do wypełniania ankiet kwalifikacyjnych, będzie tam pacjentów podprowadzał. Tak więc zapraszam.
Czyli z tego miejsca pacjent zostaje zaprowadzony do stolika z ankietą, tak?
Tak, dokładnie. Jeżeli stolik się zwolni, zostanie tutaj zdezynfekowany. Są w tym miejscu przygotowane ankiety kwalifikacyjne. Pacjent musi taką ankietę wypełnić po przyjściu i również jeżeli pojawią się jakiekolwiek wątpliwości, będzie tutaj asystent, który podejdzie, wyjaśni, pomoże w wypełnieniu takiej ankiety w razie jakichkolwiek problemów. W momencie, kiedy ankieta jest wypełniona, zabieramy ankietę i udajemy się do punktu informacyjnego. W punkcie informacyjnym przekazujemy ankietę osobie weryfikującej, która na urządzeniu mobilnym sprawdzać będzie, czy nasze skierowanie znajduje się w systemie.
I czy zostały przez lekarza kierującego nas do szczepienia wpisane jakieś adnotacje, uwagi właśnie do tego skierowania. W momencie, kiedy wszystko zostanie zweryfikowane, odpowiednio ankieta zostaje oznaczona i z taką oznaczoną ankietą udajemy się do następnego punktu. W następnym miejscu znajdować się będzie asystent, bądź jeśli natężenie pacjentów w punkcie będzie duże, nawet dwóch asystentów, którzy będą udzielali informacji, do którego gabinetu ma udać się pacjent. Jeżeli pacjent dostanie informację z numerem gabinetu, do którego ma się udać, udaje się już bezpośrednio pod gabinet. Tutaj również w odpowiednich odstępach pacjent ma możliwość oczekiwania na zwolnienie się gabinetu, aby wejść do środka.
I tutaj mamy gabinet lekarski.
Tak, dokładnie. Tutaj mamy gabinet lekarski. Jest on obowiązkowy na każdym punkcie szczepień. Tutaj przede wszystkim kierowani będą pacjenci do tego gabinetu numer 5, którzy w ankiecie bądź też w uwagach od lekarza wystawiającego skierowanie na szczepienie mają jakieś uwagi, tudzież informacje, które lekarz kwalifikujący będzie musiał uwzględnić podczas tego postępowania. Tutaj siedział będzie lekarz wraz z asystentem. Pacjent przekazuje ankietę lekarzowi, który już ma wszystkie informacje w systemie. Kontroluje je i przeprowadza z pacjentem szczegółowy wywiad oparty właśnie na informacjach, które znajdują się w tej ankiecie. Jeżeli chodzi o pytania, to również jest bardzo dobry czas na to, aby pacjent zapytał lekarza, jeżeli pojawią się jakiekolwiek wątpliwości, jeżeli nie wie, jak wypełnić tą ankietę, a odpowiedź, którą otrzymał, uważa za niewystarczającą. Myślę, że wtedy taka informacja ze strony lekarza będzie już wystarczająca i odpowiednio wyczerpująca. Jeżeli lekarz zakwalifikuje pacjenta pozytywnie do szczepienia, zostaje to odnotowane w systemie i pacjent przechodzi do drugiej części gabinetu. Tutaj znajduje się medyk z odpowiednim sprzętem do wykonywania szczepień. Osoba siada sobie na kozetkę, zostają jej udzielone wszystkie informacje. To również jest jeszcze moment na to, aby zapytać w momencie jakichkolwiek wątpliwości, stresu, który pojawi się przed szczepieniem medyka na temat, który nas interesuje. W tym miejscu medyk wykonuje szczepienie.
Zostaje pacjentowi przekazana informacja, jaką szczepionką był zaszczepiony, która jest podawana już na samym początku, ale jeszcze raz powtórzona. Również na takim dokumencie, który dostaje, jest oznaczona data drugiego szczepienia w przypadku szczepionek dwudawkowych. Następnie, jeżeli pacjent czuje się dobrze, uzyskał już wszystkie informacje, został zaszczepiony, udaje się tutaj do ostatniego naszego etapu, czyli do miejsca oczekiwania po szczepieniu, tak? Czyli takiego punktu kontrolnego, gdzie pacjenci oczekują sobie minimum 15 minut po szczepieniu, aby personel, jak również i oni mieli pewność, że nie wystąpiły u nich żadne objawy niepożądane. Tutaj również osoby znajdujące się w tym punkcie są kontrolowane przez personel, który jest tutaj w punkcie medycznym. Są to ratownicy czy pielęgniarki, którzy będą tutaj chodzić po tym punkcie oczekiwania po szczepieniu, rozmawiać z pacjentami, pytać, jak się czują po wykonanym szczepieniu, czy mają jeszcze jakieś pytania dotyczące drugiej dawki. Jeżeli cokolwiek, naprawdę cokolwiek niepożądanego miałoby się wydarzyć, również niezwiązanego z samym szczepieniem, mamy również wyposażony punkt medyczny, punkt pierwszej pomocy, w którym to jest możliwość udzielenia takiemu pacjentowi pomocy medycznej w pełni profesjonalnej.
Po około kwadransie oczekiwania, jeżeli wszystko będzie w porządku, kierujemy się już do wyjścia.
Jeżeli pacjent nie ma żadnych pytań, czuje się dobrze, może kierować się w stronę oznaczonego wyjścia i udać się już do domu. Mamy tutaj tak skonstruowany nasz punkt, aby pacjenci wchodzący nie mieszali się z tymi wychodzącymi.